Dzisiaj pokażemy Wam jak... Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić taki liścik, taki karnecik dla swojej drugiej połówki z okazji walentynek. W tym liściku w środku, po otwarciu koperty, będzie znajdował się list miłosny, który e, będziecie mogli napisać. Tu oczywiście nie napisałam nic, no bo list miłosny powinien być napisany odręcznie, no i napiszcie coś od serca dla swojej ukochanej osoby. Ale my dzisiaj pokażemy Wam, jak stworzyć właśnie taką e, kopertę własnoręcznie. To troszeczkę też może być pomysł na prezent dla zapominalskich. Także zaczynamy. Umieścimy oczywiście Wam pod tym filmem w komentarzu e, wzór tego serduszka do wydrukowania, tak żeby było Wam łatwiej. Do stworzenia takiego liściku, takiej kartki potrzebujemy kartki. Ja użyję akurat kartki różowej, żeby nawiązywała do walentynek. E, Nożyczki, nożyk, wstążka lub jakiś sznurek ozdobny, karteczka, na której będziecie pisać ten swój miłosny list. Ja akurat tutaj wycięłam tą kartkę ozdobnymi nożyczkami. Jeżeli Wy takich nie macie, to może to być zwykła karteczka wycięta z bloku. Mam ozdobne serduszko, takie drewniane i mały spinacz. No i potrzebujemy też tekturową podkładkę do wycięcia nożykiem tutaj na kartce kreseczki. I teraz nożyczkami wycinam po liniach zewnętrznych nasze serce i tylko ten kształt jest do wycięcia. Już Wam pokazuję. Staramy się zrobić to równo, no bo później to serduszko po złożeniu będzie tworzyło właśnie nam tę kopertę. I żeby ładnie nam się złożyło, musimy to zrobić w miarę równo. Ok, zobaczcie, już mam serce wycięte. I teraz we wnętrzu tego serca mamy rozrysowane takie linie proste. I po tych liniach musimy to serce pozaginać, złożyć. Już Wam pokazuję. Po kolei. I to też starajmy się zrobić równo.
O, i w drugą stronę. I zobaczcie, już mam tutaj front koperty. Teraz druga strona, zaginamy. I do wewnętrznej i zewnętrznej strony. I kolejna strona. Te linie właśnie ułatwią Wam zachowanie prostych krawędzi, żeby później ta koperta była równiutka. I ostatnia linijka. Zobaczcie, jak szybko nam to idzie. To jest naprawdę bardzo szybka, fajna pamiątka, tak jak wspomniałam, dla zapominalskich. O. I odwracamy. I teraz zobaczcie, możemy złożyć i kopertka jest. O, mam troszkę krzywo, więc muszę jeszcze sobie tutaj poprawić. I z każdej strony dogiąć. Ok. I teraz słuchajcie, jeszcze musimy naciąć, żeby tą kopertę móc zamknąć. Nacinamy tutaj nożykiem. Też jest linia narysowana, także to naprawdę Wam ułatwi pracę. Zamknięcie. Tak wystarczy. No i patrzcie, piszę liścik, chowam do kopertki, zaginam brzegi. Nie jest to wielka filozofia. O, tylko muszę schować ten liścik tak, żeby nam... O. I zamykam, wkładając właśnie tutaj w ten otworek. Doginam. Przewiązuję czerwoną wstążką. Ja akurat czerwoną ze względu na nawiązanie do walentynek. I robimy kokardkę, taką najłatwiejszą kokardkę, żeby można ją było potem szybko rozwiązać. I żeby to nie było męczące. Poprawiam. O. Jeżeli mamy za długie tutaj te wąsy, można je troszkę poskracać.
Ok. No i ja sobie jeszcze ozdobię tą kopertkę takim drewnianym serduszkiem przypiętym drewnianym malusieńkim spinaczem. O. I tak wygląda nasza kartka walentynkowa. Zapraszam do realizacji takiego pomysłu. Mam nadzieję, że spodoba się to Wam i Waszym najbliższym. Także zapraszamy. Tak jak wspomniałam, w komentarzu pod filmem zamieścimy wzór tego serca do wydrukowania i do stworzenia. Jeżeli stworzycie takie kartki, możecie wysyłać nam zdjęcia w komentarzach, możecie wysyłać nam zdjęcia już po wręczeniu takiej walentynki swoim bliskim, z uśmiechami. Chętnie Was do tego zapraszam. Do zobaczenia.